Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Lesznie świętowała dwudziestolecie istnienia i święto patrona Jana Amosa Komeńskiego. siedemdziesiąt lat biblioteki, przyznanie nagród Liścia Miłorzębu dla regionalnych publikacji i nagrody imienia Heleny Śmigielskiej dla najaktywniejszej bibliotekarki. Świętowano Dzień Bibliotekarza i Bibliotek. Przed wyborami do Parlamentu Europejskiego przygotowane zostały filmiki informujące o jego kompetencjach. Rudi Schubert, piosenkarz, satyryk i autor tekstów, zabawiał publiczność w ramach Dnia Bibliotekarza i Bibliotek. Wiosenny test sprawności fizycznej odbędzie się w sobotę jedenastego maja na stadionie lekkoatletycznym w Lesznie. Potrwa od godziny ósmej do czternastej. Plac Rozstrzelanych w Śmiglu to miejsce w centrum miasta łączące historię z teraźniejszością. Dzieci z dziewięciu oddziałów przedszkolnych zaprezentowały się na scenie podczas trzeciego gminnego przeglądu piosenki angielskiej. Urząd Miejski Śmigla uruchomił platformę internetową, która w łatwy i przystępny sposób pokazuje dochody i wydatki budżetowe miasta.